Słuchajcie widzowie, dzisiaj siemaneczko. Dzisiaj wszystkim. Yy, zaczynamy grać. Yy, dokładnie, no tak wybieram sobie na, na w Robloxem, w Robloxa albo w Minecrafta. Jak wybieracie? Minecrafta czy Robloxa? Ja Robloxa. Dzisiaj gra, pogramy sobie kawałek w grę yy, Hacker Gen, yy, Hacker, zapomniałem. Hacker Jenna, Jenna Hacker. Na Robloxie szaleje. Yy, no i zagramy sobie w tą gierkę. Yy, czekajcie, słuchajcie, ustabilizuję zaraz sobie to wszystko. Albo symulator tego, yy, YouTube'a. Simulator YouTube'a. Yy, czekaj, tylko sobie poczekajcie minutkę. Jestem już. Tyryt. Zaraz głośnie. Wczoraj jeszcze gra... Wczoraj grałem. Laguje strasznie, to, to na początku, tak? Choć wczoraj już trochę grałem. Jak mówię, wczoraj trochę grałem, więc już ten. Poduczyłem się. osiem tysięcy. Siemaneczko, kolaneczko, siemano, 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 siemano. dwadzieścia tysięcy. Tepamy się już do domu. Do domu się tepamy. Yy. Ciekawe, czy mnie teraz słychać wyraźnie. Teraz trochę o, o ten, ten mikrofon sobie odsuniemy. Bo dzisiaj mam słuchawki i mikrofon. Choć teraz montowuję te filmy. I, i za to dostaję pieniądze.
Ile jeszcze? To teraz, teraz tak, teraz speedrun. Teraz teraz szybciej, bo teraz wszystkimi palcami klikam, widzowie. Jeszcze trochę, widzowie. Dzisiaj spróbujemy, dzisiaj spróbujemy być najlepsi. Jeszcze trochę tysięcy. Teraz dwa, dwoma rękami, dwoma. Co jest to? Jak, jak dobiję dziesięć tysięcy, to wtedy mogę już iść na zakupy. dziesięć tysięcy dobiłem. Yy.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. A trzysta Robuxa nie kupuję. O, widać mi tu. Cześć, halo. Mam tu mikrofonik, mi się sobie. O kurde. Jak laguje. O, przestał lagować. dziesięć tysięcy, za dziesięć tysięcy. Ja chcę, który ma dziesięć tysięcy. dwa tysiące dziewięć tysięcy. trzydzieści tysięcy. Co się dzieje? No nie tego na co to. Cześć, idziemy do domu. Halo! Już mam jedenaście tysięcy w tym. Tep, tepam się. Jak się? Dobra. Cały się i teraz... Ale chciałem inne wnętrze. Gdzie jest? Kurde. To. Y tak. O, dobra. Jest. Jest. Jeju!
Nie mam już nic, trzynaście tysięcy już mam. Jakie to jest dziwne. A co to jest? Chcę wysiąść z tego fotela. Jak to jest? Kamerę, jak postaram się za trzynaście tysięcy kupić jakąś kamerę. Zaraz, jeśli nie mówiłem długo, to przepraszam, bo się zamyślałem. Ojej. Equip. dziewięć tysięcy, no chyba. Jaką za... Equip, to, to. Tą kupiłem, dobra. Ile? <gasps> Jak dużo tego... O, coś, coś... Teraz? A, bo to po prostu tego nie słychać. Dobra, za bardzo! Ile ten film już trwa? dwanaście minut wybija, wybyło. A jest godzina dokładnie czternasta czterdzieści pięć.
Tak, do pięćdziesięciu sobie pogramy dzisiaj. Do pięćdziesięciu. Do czternastej pięćdziesiąt. A jest czternasta czterdzieści pięć. Nie, pięćdziesiąt osiem, dawajcie. Ile ja tego mam? Trzy tysiące mam. Uwaga, zaczynamy. Zaczynamy montowanie! Uuu! Patrzcie jak, patrzcie, patrzcie co się dzieje. Jak to szybko znika z naszego konta, patrzcie. Już jest dziewiętnaście tysięcy. dwadzieścia tysięcy, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści tysięcy. trzydzieści jeden tysięcy. Myślę, że wam się teraz podoba. Znaczy, zrobię teraz przester. Znaczy, no przester. Co jest? Teraz to się macie przester. Nie wiem, czy działają te w ogóle teraz dalej te słuchawki. Jeśli tak, to tak. Nie wiem. Bo niby działają. Niby są. I, i, i niby dwanaście minut. czterdzieści siedem. Kupimy sobie to, te, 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 te stanowisko, nie te. To już kupiliśmy. A zobaczę też. Jest najdroższa trzydzieści. Stadźmy. Ciekawe, ile jest. Tysiąc złotych. Tysiąc. A zobaczymy, jaka jest, jaki jest najdroższy komputer. Zobaczymy. Zobaczymy, widzowie. Za dokładnie dwa miliardy? Dwa miliardy. A trzydzieści tysięcy kolejna. Jakie tu już są drogie rzeczy. Strasznie. Tak jak w koronawirusie. Jak mówię, do pięćdziesiąt osiem. A jest czternasta czterdzieści osiem.
A jest, słuchajcie, patrzcie, ja tu piszę. Widzicie, tu się pisze, widzicie? Tutaj jest. Po tej stronie, widzicie, coś mówię tutaj. Jakby chmurce, haha. Yy, tu, tu, tu. Ha, ha, ha. Prank, ok. Witajcie widzowie. pięć sekund. Witajcie, Franek. Franco. Franco. Let. S M. System. A tam. Cztery. Odsuniemy trochę ten teraz głośniczek bardziej, żeby totalnie był ten. Hmm. Gdzie chyba kupiłem kolejny, tylko nie pamiętam. Kupiłem chyba, tak? Tak, kupiłem, no. Ja! Jaką fajnie wygląda. Ja chcę to go tu, no. I teraz usuń, usuń, usuń. Możemy sobie te, te, te głośniczki. Znaczy, dobra. To teraz jest. Jest, dobra. Dobra, i teraz jak się wchodzi? Czekać. Teraz stąd wyjdźmy. Wiecie, jak stąd wyjść? Nie, nie, my chcemy, my chcemy krzesło. Tylko jak stąd teraz wyjść? No jak stąd, słuchajcie, teraz wyjść? Widzę. No co jest? Coś się dzieje z tym. Jest pięćdziesiąt jeden. A jaka jest, słuchajcie, ile to już trwa? osiem, osiemnaście minut. Teraz dwadzieścia minut wbiję. No kurde, nie mogę. O.
Dobra. Jeszcze tytuł musimy. To to poczekamy, aż tytuł się wczytuje. Ała, moje uszy bolą trochę. Sp- spociły się trochę moje uszy. <coughs> Ojeju. Kurde. Chciałam was dzisiaj, chciałem ten jeszcze. No kurde. Tu? Tu, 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 tu. No kurczę. Irytuję. I wychodzę. Co jest? Tu. Kurczę. O, jest. W końcu. Zacięło. Tak szybko. pięćdziesiąt cztery. Nie wiem, czy warto coś już zrobić, ale to chyba koniec już. Kończymy. Kurde, jak stąd wyjść? Ja chcę stąd wyjść. Jak tu się stąd wy... Jak się wychodzi? O! Uciekam! Do pięćdziesiąt cztery gram, znaczy do pięćdziesiąt osiem. Do piętnaście zero zero to jakoś będzie... Co na myślę? Ostatni aparacik. Ile? sześćdziesiąt cztery.
Dziesięć tysięcy. Dziesięć tysięcy. Aż. Tak ten mikrofonik jakoś dzisiaj. Ten mikrofon jakoś dzisiaj nie działa. Co się z nim stało, że on tak opada? Coś się stało z nim pewnie. pięćdziesiąt pięć, no to pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem. To jeszcze, to jeszcze trzy minuty tam zostały. Dwa i pół tysiąca, dwadzieścia pięć tysięcy. Dziękuję za ten piękny odcinek. Ja się z wami żegnam i pa, i cześć. Jeśli chcecie więcej, to piszcie i pa, cześć.